Dzień dobry, 13 wrzesień, sobota, 8:40. Jadę na spotkanie z Wojciechem, się tak planujemy pojeździć po okolicy Puszcza Knyszyńska, okolicy Supraśla. Taki jest plan. Drona nie brałem. Są teraz duże obostrzenia, później odpalę aplikację Drone Tower, pokażę wam, o co chodzi. Także pokręcimy się po okolicy na wschód od Białegostoku, tam gdzie jest właściwie zakaz latania dronem. Myślę, że to taka fajna będzie wycieczka. Później odbiór pakietów. Dzisiaj nocna piątka, jutro tak zwana szybka dycha, więc dwa biegi jeszcze. Ale to w szorcie wam pokażę. Także co, zapraszam na film, zapraszam na przygodę. Dajcie suba, skomentujcie. W drogę! Witamy Wojciecha.
Witamy, witamy.
Jak sytuacja? O coś spadło?
Nie, zobacz, dziękuję.
To Wojciech, jakie plany na dzisiaj?
No daleko, do lasu.
Czyli generalnie, tak jak mówiłem, akcja las, akcja Puszcza Knyszyńska.
Głęboko.
No ale niestety drona już, tak jak mówiłem, nie biorę, nie będziemy latać, bo na wschód od Białegostoku strefy tak zwana S19. <laughs> Bocian Wojtek.
To się powodzi ludziom, co?
Dobra, humory dopisują, lecimy.
Bociany.
Pochmurno dosyć dzisiaj. Idealna pogoda na rower, idealna na bieg. Nocna piątka dziś wieczorem, jutro 10:30 szybka dycha. Zbliżamy się do zbiornika wodnego Krasna Rzeczka. Jesteśmy już niedaleko Supraśla, nad zbiornikiem Krasna Rzeczka, ale na podstawie aplikacji tej Drone Tower. Wojciech, trzymaj telefon. O, pokażę, jak to wygląda z dronami teraz. Kiedyś nie można było latać, jak była ta jedna czerwona linia. W ostatnich wydarzeniach dodali czerwoną kreskę, nazywa się ona S19 i w aplikacji Drone Tower już w tej strefie nie można latać. Jesteśmy tutaj nad Krasną Rzeczką. Tu mamy Supraśl i to wszystko jest w czerwonej strefie, gdzie kiedyś lataliśmy dronem. Tutaj lataliśmy w Supraślu, w Czarnej Białostockiej nad Czapielówką. To już teraz nigdzie nie można latać, chyba że ktoś ma, dzięki, zezwolenie. Także póki co wspominamy, jak to kiedyś się tu latało.
Zbliżamy się do Supraśla. Przemkniemy tylko przez miasto i wzdłuż Supraśli potem na rezerwat na tę górę będziemy jechać. Dobry. Odwiedziliśmy w Supraślu pensjonat. Dobrze powiedziałem pensjonat?
Dobrze, pokoje Petra.
Pokoje Petra. Tutaj właśnie z właścicielami rozmawialiśmy, zapraszają
Zapraszamy serdecznie.
do Supraśla.
Wszystkich spragnionych wrażeń w Supraślu.
Puszcza Knyszyńska, rzeka Supraśl, kajaki, rowery,
Kajaki, rowery.
Kiszka babka.
kiszka, babka, a nawet jakby dobrze pogadacie z kopytoszami, to wiecie ten symbol białostocki.
Duch puszczy.
Tak, także Petra poleca.
Duch puszczy się poleca.
Drogę my lecimy. Rzeka Supraśl, w miejscowości Supraśl, jedna z odnóg, tam jest główny nurt. No ale zobaczcie, jak wygląda rzeka, fajnie. Zarośnięta. Szykuje się do snu zimowego, można powiedzieć. Dojeżdżamy do takiej kładki przez rzekę Supraśl. Będziemy przez nią zaraz się przebijać. Tam na rezerwat Krzemienne Góry. Ale to też było takie fajne miejsce, bo z tego miejsca lataliśmy dronami i można te meandry Supraśli było popodziwiać. Poczekamy na lepsze klimaty, wrócimy do tego, jak rzeka Supraśl wygląda z góry. Póki co zachwycajmy się widokami z dołu. Dojeżdżamy też do takiej miejscówki nad rzeką Supraśl. Tam z daleka Cieliczankę widać, a my tutaj kręcimy się po rezerwacie Krzemienne Góry. Ale bardzo czysta woda, na plus. Są rybki, jakieś chyba to nie wiem, czy płotki albo jakieś inne. No i naprawdę fajne tereny. Docieramy do takiego rozwidlenia, gdzie będziemy skręcać. No ale mamy tam różnego rodzaju takie rzeźby.
Wysoki, bardzo stary, znaczy wysoki, stary dąb. No mówię dąb. Stary dąb, wysoki. Widać różnego rodzaju rzeźby. Wioska Surażkowo mijamy, ale charakterystyczne jest to, że wszędzie króluje dzisiaj nawłoć żółta. Zobaczcie, ile tej nawłoci jest. Ona ma też drugą nazwę, znana z piosenki Niemena. Jesień czym się zaczyna? Mimozami. To nie jest właściwa nazwa. Nawłoć żółta pospolita. Nawłoć, nawłoć, nawłoć. Jak okiem sięgnąć. Zatrzymaliśmy się nad rzeką Sokołdą. Bardzo, bardzo czysta rzeka. No, nie spodziewałem się, że tak przejrzysta jest. Może coś będzie widać. Rybki pływają. O, <laughs> Wojtek sucharami karmi ryby. Co ty, sam jedz tego suchara.
A bo ryby zębów nie mają.
O, a nie, ale ciapają, zobacz, o tam o.
Japajo?
No widać.
Zębów nie mają, jak oni suchary będą gryźć?
Ale piękna naprawdę, słuchajcie, miejscówka fajna. Gdzieś pod wsią Łaźnie jesteśmy, niedaleko wsi Łaźnie. Piękna, czyściutka rzeka. Fajne tereny. No, dojeżdżam z Wojciechem do miejscowości Łaźnie, bo w domu mówił, nie ma gdzie się wykąpać.
Nie brudnaście.
Będę szukał <laughs> dla niego jakiejś łaźni. Wojtek, trzeba cię w końcu wykąpać z tym rowerem.
W tych rowkach. Zdjęcia.
Do następnego etapu. Miejscowość Borki. Dojechaliśmy do Królowego Mostu. Tam jest przed nami. Jeszcze przed nami, nie wiem, z 15, z 20 km mi się wydaje.
Gdzieś tak.
I tak będziemy podążać do Galerii Białej po pakiety na bieg. Także taki jest plan. Dzisiejszy bieg, przepraszam, jeden w nocy.
No to rower tu to pani tam. I bieg do domu.
Wojtek, czy ty będziesz dzisiaj bieg nocna piątka?
Tak, będę do monopolowego. <laughs>
Dojeżdżamy już do Galerii Białej. Odbieram pakiety na bieg. Piątkę i dychę. Zostawiam Wojciecha, już czeka, pilnuje roweru, a idę po pakiety. Słuchajcie, pakiety odebrane. Właściwie to jest taki dobry moment, żeby tą wycieczkę podsumować. Kilometrów, no 77 kilometrów wyszło. Nowa trasa, bo byliśmy w tym Surażkowie, w Borkach, gdzie tam jeszcze byliśmy? Czekaj, taka miejscowość, Łaźnie. To są takie nowe trasy, gdzie jeszcze tam nie byliśmy. Fajne miejsce, bo naprawdę blisko rzeka, czysta rzeka, Sokołda, Supraśl. Warto tam pojechać, zobaczyć. No i na pewno tam jest dużo, dużo takich, można powiedzieć, jakichś takich przestrzeni życiowej, bym powiedział. Co Wojtek jeszcze byś powiedział?
Dziko jest tam, fajnie, dziko.
Raz zwierzęta po drodze widzieliśmy, no ale nie sposób to, wiecie, złapać to na kamerach. Zwierzęta, jak one sobie biegają i śmigają. Ja widziałem jenota i sarny to były, tak? Tam czarne takie były sarny.
Czarne.
No i cóż, to podsumowanie. Zatrzymałem się przed Galerią Białą, bo tutaj bieg mam, znaczy tutaj, w Białymstoku, tam będzie start. Nocna piątka, dzisiaj szybka dycha. Dobra, słuchajcie, żeby nie zanudzać was, pozdrawiamy serdecznie. Cześć, trzymajcie się, dajcie lajka, suba, skomentujcie. Cześć!
A robota.
Żegnamy Wojciecha i do następnego. Cześć!